Witam wszystkich. Dzisiaj taki odcinek. Powtórka z rozrywki, poparzenie. Pokażę Wam, jak wygląda rana po 20 dniach i jak ja to opatruję. Co jest nam potrzebne. Najważniejsze jest ARGOSULFAN, woda utleniona, kompres jałowy i bandaż.
Bandaż.
Bierzemy trochę wody utlenionej.
A papier? Podłożyć?
Wycieramy papierem.
Nie, ale podłożyć też papier trzeba. No podłożyć. Nie. To jest mało. Mało to jest.
Nakładamy trochę argosulfanu.
No, teraz będzie bandażowanie.
I ten malutki punkcik biały też posmaruj.
A jeszcze tutaj.
To nie jest rana.
Tutaj, o. Zakładamy kompres
Bandaż tu jest.
i zakładamy bandaż.
Tu.
Muszę odłożyć kamerę, żeby założyć bandaż. Opatrunek już zrobiony. Tak to wygląda. Opatrunki robimy codziennie.
Trzy razy dziennie.
Na początku pierwszych 10-15 dni przynajmniej 2 razy dziennie. Teraz mamy 20 dzień, więc wystarczy raz dziennie robić.
Trzy razy dziennie. Trzy razy dziennie.
Opatrunki trzeba robić około 40 dni z rzędu. Będę robił codziennie zdjęcie. Postaram się robić codziennie zdjęcie i będzie dokładnie widać od początku do końca, jak wyglądało leczenie takiego oparzenia. Więcej informacji na poprzednim filmie z oparzeń. Tam można się wszystkiego dowiedzieć. I widzimy się w kolejnych produkcjach. Na razie, cześć.
Witam. Mamy dzisiaj 7 lutego. Od oparzenia minęło ponad 40 dni, bo oparzenie nastąpiło 24 grudnia, czyli mamy już ponad 40 dni. Pokażę Wam, jak wygląda ręka w tej chwili. O, tu mamy. Zostało jeszcze takie lekkie zaczerwienienie w miejscu zgięcia, tak jak tu rękę zginamy. O, zegnij, Marek. Widzicie, tak nie widać, a w miejscu zgięcia ta rana się goi tak troszeczkę gorzej i to jest naturalne. W tej chwili już opatrunków nie robimy, tylko na noc. Na dzień delikatnie posmarujemy argosulfanem i to jest wszystko. Jeszcze z tydzień czasu na noc opatrunki będziemy robić i powinien być kolor taki tu jak na dole. Nie będzie tego takiego czerwonego. Widzicie, tutaj takie czerwone jest. O, właśnie w tym miejscu jest takie bardziej czerwone. To dążymy, żeby ta skóra była taka jaśniejsza i będziemy kończyć z tym oparzeniem. Jeżeli Wam się prezentacja spodobała, standardowo łapka w górę i subskrypcja i widzimy się w standardowych odcinkach z rolnictwa. Na razie, cześć.